trzy, dwa, jeden, start. Siemanko, witajcie. Zanim zaczniemy, to kilka takich ogłoszeń. Z tej strony Fit-Man, ale możecie mnie też oglądać na kanale Rafael osiemnaście zero dwa, więc na ten kanał serdecznie zapraszam. Coś tam się nagrywa, ale mówię, dwa kanały, no to jest troszeczkę to wyzwanie do prowadzenia. A słuchajcie, jeszcze zanim dzisiejszy odcinek zaczniemy, to intro. Co dzisiaj? Dzisiaj sobie troszeczkę poćwiczymy, bo mi dzisiaj wychodzi w moim w planie zajęć treningowych podciąganie. I w poprzednim odcinku mówiłem o różnych chwytach i tak dalej, o działaniu. Tak dzisiaj ja będę podciągał się na drążku pod chwytem. Zastosuję kilka kombinacji szerokości, dlatego że podciąganie się w jeden sposób to nie ma najmniejszego sensu. Żeby dotrzeć do jakichś tam mięśni w taki czy w inny sposób, trzeba je zaskakiwać różnymi metodami. No i tutaj sobie też zrobimy właśnie taki miks. Do tego nie będę długo odpoczywał, bo na nagrywanie nie będziemy tutaj tracić nie wiadomo ile. Przejdziemy sobie do poręczy. Akurat też przetrenuję sobie mm, troszeczkę klatę. A i taki połączymy to w takiej super serię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, myślę tyle. Ja sobie zrobię jakąś taką rozgrzeweczkę, a w trakcie wyjdzie, ile tam jestem dzisiaj na, na siłach, może nie tyle co na siłach, co ile mam chęci na, na trening. Dobra, ja sobie zrobię rozgrzewkę i jedziemy docelowo yy, trening. A, bo jeszcze nie powiedziałem. Tak właśnie sobie obmyśliłem, że yy, będzie wyglądał yy, mój powrót do martial arts, bo kiedyś też sporo trenowałem sztuki walki, tak więc coś tam sobie będziemy działać. Dobra, jedziemy z rozgrzewką. Uciekaj, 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 bo będziesz przeszkadzał. Dobra.
No, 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 no. Przeszkadzasz. Aaaa! Przeszkadzasz, bo ja muszę sobie rozgrzewkę zrobić. To mała pincia. Dobra. Wystarczy w zupełności, zresztą cały dzień człowiek robi, tak więc tak jest rozgrzany. Ja robię trening, a ty idź sobie polataj. Polataj sobie, morduniu, ja robię trening. Blablabla. Dobra, zostaj. Dobra. Leż tam, leż tam, leż tam, bo ja muszę, ja muszę trening zrobić. Już, już, już. Ja robię trening. Dobra. Dobra. Zaczniemy sobie szerokim. Żeby będzie trudniej, później będzie łatwiej. A i później miałem dipy robić, dobra. Cyk. Dobra. Super seria idzie. Nie przeszkadzaj. O!
Generalnie zrobimy trening do odcinki, ponieważ na powietrzu trenuję zupełnie inaczej. Po prostu trening ma być yy, szybki. Już mi... Dasz mi trenować? Dasz mi trenować? Daj mi trenować. Ryjku, no daj mi trenować. Sztuczkę pokażemy? Pokażemy sztuczkę? Kładź się. Kładź się, ty ja. Jadę dipy. Nie, już, już, nie, nie, nie. Na razie, na razie poczekaj. Niemożliwa jesteś. Uuu. Nie wiem jak ty, ale ja czuję, czuję palenie. Uuu. Jedziemy. Co to? Jakiś mnie komar dziabnął. Chyba w tym roku będą komary. Widziałaś takie buty? Nabij i jadę dipy. Nabij i jadę... O, dobra. To był... Yy, to był moment, że muszę robić. Później ty robisz. Nie no, dipami to się nie zamęczę.
Ale na drążku powoli odcinamy. Ojejciu. Dobrze. O. Dobra. Jedziemy tak, myślę. Nie wiem jak tam czasowo, ale tak, żebyśmy, wiesz, odcięli. Nie robimy że jak, jakiegoś tam, e, że się trzymasz schematu, tylko jedziesz do odcinki. Takie treningi są bardzo potrzebne, żeby zaskoczyć mięśniaki. Dobra. Szerokim robiłem, wąskim teraz, dobra. Jedziemy wąskim. Spierniczaj mrówka. Dobra, wąski, trochę odpoczniemy. Ale jaki palnik jest, o ja cię nie kręcę. Spróbuj sobie coś takiego. To ci da dużo. Uuu, do szóstki. O kurde! Dobra, szóstka. Odetniemy. Może na zero. Zobaczymy. Jak mnie... A mnie coś ugryzło. Oh my god. Dobra, jedziemy te dipy. Dipy cały czas trzymam dyszkę na kombosie. Więc odetniemy się na drążku. Ale piękna pogoda, nie? Jezu, jak jest cudownie. Spodenki można założyć, ale... Ale wy nie zakładacie pewnie spodenek. Kisicie jajka, nie? Gotowane. <laughs> Dobra, jedziemy drążek. Dobra, co był? Wąski, szeroki. Oj, będzie, będzie, będzie paliło, będzie boleć. Będzie boleć. O. Dzisiaj się trochę narobiłem. Tak to by byłoby lepiej. Cicho tam. Ale dobrze, dobrze. Trening wchodzi. Czy jak z czasem? Cztery. Już jest coraz lepiej.
No i tak sobie będziemy, słuchajcie, działać. Powoli kartę odkrywać. Dużo rzeczy sobie przypomnimy w trakcie, tak jak mówiłem. I będziemy sobie ogólnie trenować. Może ktoś będzie zechce ze mną trenować. To będzie mi miło, będziemy razem coś robić. Dobra. To rób dipy. Albo pompki. Zależy co masz. Można spokojnie pompować na trawce. Coś pięknego. Ale nie po to wyginałem poręcze, żeby teraz na trawce robić pompki. Dobra, odetniemy się. Praktycznie trzeba się odciąć. Pamiętajcie, odetnijcie się od głupoty. To jest najważniejsze. A ja się odciąć muszę na, na drążku. Dobra, jest już blisko. O Jezu. Dobra, co tam było? Wąski, nie? Dobra. Jedziemy wąskacza. O, ale jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem wspomnieć. Drążek. Taki swobodny zwis jest niesamowicie dobry dla naszych gnatów, kręgosłupa i tak dalej. Jestem osobą, która przeszła taką ilość kontuzji, że mógłbym wam co najmniej dwa czy trzy odcinki nakręcić na temat moich kontuzji. Jakby coś, ktoś teges, to dajcie znać. O, nie poddamy się. Wchodzi, o. Liczy to ktoś? Ile jest? Bo ja już straciłem rachubę. Zaraz zatrzymamy, myślę. I kończymy odcinek, bo w zasadzie ciężko jest mnie też zaorać. Ale już na drążku spadłem poniżej takiego swojego jakiegoś minimum. Wiadomo, super serię jak ktoś robił kiedykolwiek lub nie robi, to wie, o czym mówię, lub jeżeli nie robił, no to nie ma kompletnie pojęcia. Technicznie jesteś w stanie z bardzo małym ciężarem w wielu y, ćwiczeniach y, w bardzo łatwy sposób się y, no, odciąć, zaorać, bo na tym to właśnie polega. Kiedy się robi powoli, dokładnie, Jest to bez porównania do ćwiczeń na odpierdol, no. Mówiąc yy, wprost. To, no, to jest nieba ziemia, no. Każde ćwiczenie, jakie byś nie robił, nie ma to znaczenia, czy robisz podciąganie, czy robisz yy, klasyka na ławce, wyciskanie. Jeżeli to robisz tak, zresztą nakręci się o tym jakiś tam osobny odcinek, bo też patrzę, jak niektórzy na klatę cisną, to no to nie to, że mi się chce śmiać, tylko żal mi ich, nie? Bo sami siebie oszukują. Ja bym o połowę ciężar mniejszy mu założył dobrą technikę i by podniósł, nawet nie o, nie o połowę mniej niż podnosi, tylko w powtórkach by zjechał. Nie? Dobra, zobaczymy, co się dzieje na drążku. Zobaczymy, co jeszcze wejdzie. Co miał być? Szer- szerszy taki troszeczkę chyba, nie? Dobra. To zrobimy szerszy. Dobra, będzie. Wystarczy, bo jutro Jutro trzeba wstać, bo są ważne tematy do zrobienia. Dobra. Ja się rozciągnę i się z wami pożegnam. Ah. Ah. Dobrze. Jest okej, nawet drążek fajnie yy, no, się trzyma. Ja go jeszcze tutaj troszeczkę muszę umocować, ale powiem tak, je- jeżeli chcesz trenować, to nic nie jest w stanie się zatrzymać, jeżeli masz duszę fightera. Zobaczcie, ja na przykład tego na razie nie maluję, nie bawię się z tym, bo nawet mi się to podoba. Taki typowo spartański, surowy klimat. Do tego jeszcze w fazie testów. Ale jeszcze mówię, wracając do tego niedokończonego, to nawet, nie wiem, będziesz się podciągał na kawałku, nie wiem, jakiegoś tam drzewka, ale będziesz to robił, ponieważ chcesz jakiś cel osiągnąć. Tak więc niech to też będzie jakimś takim przykładem, że i da się samemu coś zrobić i na tym ćwiczyć i mieć do tego niesamowity szacunek, tak jak do pieniędzy zarabianych.
Tak samo żadną przeszkodą nie jest trenowanie yy, nawet yy, na jakimś tam sprzęcie, który nie do końca jest do, dokończony. Dobra, myślę tyle na dzisiaj. Dzięki za, za trening w maszynie, dziękuję. No i dzięki za obejrzenie, widzu. Tobie, widzu. Eee, cóż, zapraszam do oglądania następnych serii, następnych filmów, ponieważ ja stricte nie, nie, nie będę kręcił. Zresztą ktoś, kto śledzi mój kanał, to widzi, że nie nagrywam tylko o sporcie, dlatego że trenuję bardzo, bardzo długo, bardzo, bardzo dużo, ale nie nagrywam tego, bo nie mam takiej potrzeby. Eee, dzięki i do zobaczenia na YouTube. Hej!